Także siemanko, siemanko, jeszcze raz Gabriel Auto Clinic. Słuchajcie, co ja uwielbiam e, na przykład, co chodzi o e, starą generację modułów, e, do którego, <laughs> do której można wracać i wracać. E, słuchajcie, e, no wiecie, czasem się to robi. Opa. E, co chodzi o, no wiecie, bo to ludzie się boją e, spięcia robić czy coś, widzicie? Są spięcia, bateria chodzi. Bateria chodzi, się nagrzewa kabelek niesamowicie szybko. E, tylko na przykład e, e, tak nie zrobicie, jeżeli zrobicie tak w litowo-jonowej, albo gdy te moduły są na, na samochodzie, wiecie, wszystko jest podłączone do systemu, albo jeżeli moduły są e, połączone ta, taśmą i do tego, e, do tego, do tego E C U, do tego komputerka, do tego sterownika, jeżeli wy zrobicie takie zwarcie, słuchajcie, no to w sekundę, w sekundę albo i mniej prosto ten moduł się pali, ten sterownik od, od baterii hybrydowej, jeżeli ona jest założona. Co innego, jak one są rozpięte, te taśmy, można się, mówię, nimi bawić. Zobaczcie, tutaj nic tam nie ma, nie ma co się stać. Jeżeli byście zrobili tak na litowo-jonowej, no to już macie po module, to już macie po baterii. Także zawsze jak robicie coś z tymi modułami, no oczywiście to są starego typu. Jeżeli to jest litowo-jonowa, to double. Wszystko musi być bardzo powoli i bardzo delikatnie, co chodzi o tą baterię. Dlatego co chodzi o, o trzecią generację e, Priusów, no i w ogóle te, te baterie. Za bardzo strachu nie ma, za bardzo nie ma się czym e, martwić, e, że tam wam iskra pójdzie, że tam coś się stanie. Także fajnie, fajnie, fajnie jest to, że na tych bateriach można się naprawdę nauczyć e, i to bardzo, bardzo dużo, e, co chodzi o hybrid system. Także jeżeli ktoś chce zacząć swoją przygodę, kupić sobie kilka takich modułów i po prostu sobie je testować, e, sprawdzać je, jak to wszystko wygląda w praniu, a nie tylko tak, wiecie, na telewizorze czy tam na, na, na telefonie, na YouTubie. Nie ma to jak wziąć to do ręki i kombinować z tym. Mówię wam, co chodzi o te moduły, można sobie budować dużo fajnych rzeczy, o takich boosterów, po powerbanki, kurde, do chałupy i wszędzie. Także ja wam to wszystko pokażę, jak to można fajnie się tym bawić i, i w dekiel to fajnie wam wejdzie. <laughs> Pozdrawiam serdecznie, Gabriel Auto Clinic.